Prosto z kadru, Radio Afera, Filip Bąk, Daniel Hilbrecht, Mucha Comics, które, która to Mucha? Nie, które to wydawnictwo wydaje u nas na rynku polskim komiks superbohaterskie głównie. Przynajmniej ostatnimi czasy to jest, skupia, skupili się tylko na e, dwóch największych wydawnictwach amerykańskich, D C i Marvel. I ostatnio e, Kobieta Kot wyszła na rynku polskim. Rzymskie wakacje.
Świetnie, że ten komiks się ukazał. Przede wszystkim należy e, propsować Muchę. Widziałem, jak się zdziwiłeś, jak powiedziałem propsować. Nie sądziłeś, że znam takie e, słowo z, ze slangu młodzieżowego.
No to jest takie... No wszystko fajnie, tylko zastanawiam się, na ile można w radio używać takich slangów, kolokwializmów i innych takich... No nie wiem, no pytam się, głośno myślę, no mów, propsujesz, tak, propsujesz Muchę.
Nie wnikajmy. W każdym bądź razie chodzi o to, że no, że świetnie, że w końcu, w końcu ktoś sięgnął w Polsce po, po tą trylogię. Zaczęło się w ubiegłym roku na festiwalu w Łodzi, kiedy ukazało się Długie Halloween. Teraz spin-off do tych serii Catwoman, no i na następną Łódź już zapowiedziane Mroczne Zwycięstwo.
E, właśnie, ponieważ to jest komiks ze świata, który praktycznie nie istnieje. Chodzi mi o to, że wszyscy kojarzymy, że Batman ma swoje komiksy, teraz jest New pięćdziesiąt dwa od paru lat e, i są nowe przygody, wszystko jakby wyzerowali. E, Oczywiście tych komiksów z Batmanem jest bardzo dużo, tak na dobrą sprawę, że tam Batman wędruje po przyszłości, po przeszłości, no, no miliony różnych uniwersów. I Frank Miller kiedyś sobie stworzył taki komiks jak Powrót Mrocznego Rycerza. Potem stworzył sobie Batman Rok Pierwszy. Potem stworzył sobie Batman i Robin. I się okazało, że na dobrą sprawę stworzył taki uniwersum własne Franka Millera, tak to nazywam, uniwersum Batmana.
Mhm.
I w roku pierwszym, czyli komiks, który opowiada jakby początki e, Bruce'a Wayne'a, tak, tak, zanim jeszcze został Batmanem, zanim tam wymyślił, żeby ten, tą pelerynę i tak dalej, e, to tam w tym komiksie była wspomniana jedna postać.
Kariery Batmana w Gotham, tak.
Jakiś tam Rzymianin czy coś, jakiś tam mafiozo. No i Jeph Loeb wziął...
No nie, czy ktoś, bo przecież Rzymianin to była e, głowa mafijnej e, organizacji, e, która trzęsła Gotham, zanim tam e, pojawili się wszyscy e, psychopatyczni superzłoczyńcy.
Tak. I do tego... I Jeph Loeb właśnie wziął tego Rzymianina na tapetę i w tym Batman Long Halloween, długie Halloween, e, Wziął po prostu i, i, i rozwinął ten wątek. Bardzo dobry komiks, bardzo go chwaliłem. I na dobrą sprawę w tym momencie można mówić o tym, że jest osobne uniwersum Batmana, Franka Millera, w którym to uniwersum jest jakby kolejne poduniwersum Loeba. Dobrze to wyjaśniłem?
Nie wiem, ja jakby jestem daleki od takiego szufladkowania i, i jakoś tak nie zastanawiałem się, gdzie by to mieściło się w uniwersum.
No bo to nie jest to, ale tak, ale no nie jak dalekie od szufladkowania. No wiesz, no to jest bardzo istotne, bo jak na przykład ktoś teraz weźmie Batmana z Egmontu,
To znaczy, no jakby, jakby chodzi o to, że samo długie Halloween można traktować jako swoistą kontynuację roku pierwszego Millera.
no tak.
Natomiast no, Catwoman to jest historia, która dzieje się już po długim Halloween, natomiast w tym samym czasie, w którym dzieje się Mroczne Zwycięstwo.
Tak, i to wszystko jest jakby do jednego worka można wrzucić. Tylko dlaczego mówiłem o tym uniwersach? Ponieważ jeśli ktoś teraz weźmie nowego Batmana z Egmontu, to się zdziwi, że to jest, wiesz, New pięćdziesiąt dwa, nowe uniwersum, a to jest zupełnie inny Batman.
A, no tak, o to ci chodzi. Dobrze, dobrze. Jasne, jasne. To jest zupełnie osobne historie, um, zupełnie odbiegające klimatem od tego, co się dzieje w New pięćdziesiąt dwa, bo tam teraz um, tak bardziej stawia się na, walan- na nawalanki i, i super gadżety, natomiast tutaj um, jednak historia była najważniejsza i to w um, tych komiksach widać.
Tak. No więc przejdźmy teraz do historii. Kobieta Kot. Myślę, że wszyscy kojarzą kobietę Kot. Yy, pojawiła się chociażby w filmie Ma- Ma- Michelle Pfeiffer. Bardzo fajny kostium. Potem Halle Berry, kobieta Kot w swoim solowym filmie, za który dostała nagrodę tam, jak się nazywa?
O nie.
Malinka? Nie, Złota Malinka.
Tak.
Czyli, czyli za po prostu nieudany, nieudaną produkcję. I, i, I tutaj właśnie kobieta kot, ale nie jako kobieta kot, tylko jako zwykła osoba.
Selina Kyle?
No tak, ale chodzi jako normalny obywatel, przyjeżdża do Rzymu, do Włoch i ma właśnie, chce coś odkryć, coś rozwiązać. Ma taką swoją zagadkę. I wzięła do pomocy Riddlera, czyli zagadkę.
Tak.
Ten, który specjalizuje się we wszystkich zagadkach, łamigłówkach.
No układ sił jest tutaj znaczący, bo um, należy powiedzieć na początku, że oni nie, nie jadą do tego Rzymu na wakacje.
No nie, no nie, no, no.
Jadą tam, bo mają jakiś cel.
Tak.
Ona ma swój ukryty cel, yy, on ma swój ukryty cel.
A, a Riddler jest, a Riddler jest takim pomagierem.
Natomiast ona może pomóc jemu, a on może pomóc jej. Oboje chcą yy, odpowiedzi na yy, nękające ich zagadki.
Tak, tylko o tej zagadce Seliny Kyle dowiadujemy się praktycznie pod koniec zupełnie tej, tego komiksu. Także jaka to zagadka, to nie o tym nie będziemy mówić, o tym, co tam...
No nie mówmy o tych zagadkach, bo, bo one jednak są znaczące.
Tak, tak, co robi zag... Dobra, e... co na pewno należy powiedzieć, to to, że w Rzymie, w którym oczywiście nie ma żadnych super łotrów, super bohaterów, no bo to jest w końcu Rzym. Wiadomo, Ameryka, tylko w Ameryce są super herosi, super... Dobra, teraz tak śmieję, prawda? Bo Jak masz, wiesz, komiksy Marvela, że albo ten...
No tak, Europa po prostu do tego nie pasuje. Musi być Nowy Jork i wtedy to jest naturalne środowisko superbohaterów.
Tak.
Natomiast no, gdzieś tam w Europie
No nie pasuje i, i, i my, my nie mamy.
to nie jest ich, ich otoczenie.
Wszyscy, wszyscy superbohaterowie skupiają się w Stanach, a w Europie i w Azji nie ma nikogo. I w Afryce, i w Ameryce Południowej. <laughs> Cała populacja superherosów przypada na Stany Zjednoczone.
Tak, jeżdżą tam tylko na wakacje.
No i w Rzymie nikogo nie ma oczywiście, ale jest pewna, pewien problem, ponieważ Selina już jako kobieta kot, kiedy idzie sobie na różne akcje, to spotyka po prostu pewne, jak to nazwać, nawiązania do tych super złoczyńców. Chodzi o to, że spotyka Cheetah, która jest jakby taką,
To znaczy już na samym początku jakby, kiedy ona spotyka się z głową włoskiej mafii, z szefem wszystkich szefów i właściwie jedynym informatorem, który może jej pomóc w rozwikłaniu jej zagadki, no to on w niewyjaśnionych okolicznościach ginie.
znaczy w nie...
Możemy to powiedzieć, no bo to jest sam początek, natomiast te okoliczności są takie, że on ginie w salwach takiego histerycznego śmiechu, no i tą śmierć znamy już z komiksów o Batmanie, bo em, pojawia się tutaj taki no, znaczący element, tak? Em, giną tak ludzie, którzy zostali poczęstowani em, tym wywarem Jokera, tak?
soczkiem.
Natomiast Jokera nie ma w, w Rzymie, więc coś tutaj się zaczyna dziać.
Tak, później wszyscy myślą, że to kobieta kot zabiła to głowę głów rodziny i jest no, nagonka na nią i o dziwo syn, dobrze pamiętam? Syn używa pistoletu zamrażającego mister Freeza.
Dokładnie. Zaczyna się pojawiać mnóstwo gadżetów, bo to zresztą jest takie znamienne dla y, tego scenarzysty, że, że w swoich y, fabułach upycha maksymalne ilości superbohaterów i superłotrów. Y, tak było w, no właściwie chyba we wszystkich jego komiksach, które czytałem. Natomiast no, w Catwoman ten zestaw jest jakby dobrze uzasadniony i nie wszyscy ci bohaterowie i łotrowie pojawiają się bezpośrednio, bo pojawiają się też bez, pośrednio, czy to w jakichś wizjach, czy też za pomocą właśnie broni, tak jak Freeze.
No i tak się krystalizuje właśnie ta historia. Do Włoch przyjeżdża Selina Kyle, czyli Catwoman z Riddlerem. Na miejscu okazuje się, że tam wszyscy dysponują bronią superzłoczyńców z Gotham City. I o co chodzi?
No zostaje wplątana w poważną intrygę, z której musi się jakoś wyrwać.
I jakie wrażenia po tym komiksie? Słucham, usprawiedliwię się.
Jeśli chodzi o mnie, to powiem tak. Sama postać Catwoman to chyba najlepsza kreacja tej bohaterki, jaką w życiu spotkałem.
Czy to odziana w jakieś zwiewne kiecki jako Selina Kyle, czy też opięta w ten swój um, kostium kotki jako Catwoman, e, czy też na kilku kadrach pojawia się bez odzienia, natomiast no, tutaj już musi zadziałać wyobraźnia, bo rysownik zadbał o to, żeby te intymne części jej ciała ukryć za jakimiś przedmiotami, czy, czy coś takiego. Natomiast no, myślę, że na wielu planszach tekstu może się zrealizować mokry sen niejednego geeka komiksowego.
A, no tak o snach to mi się skojarzyło, że Catwoman cały czas prześladuje Batman w koszmarach, snach.
No właśnie, to obawiam się, że, że, że niektórzy, nie, że niektórych czytelników będzie mogła właśnie w takich snach prześladować później Catwoman.
Bo tu nie ma Batmana, tu nie ma Batmana, Batman występuje, ale jako... <laughs> Rozumiem, tylko wyjaśnię, o co mi chodzi. Tutaj Batman nie występuje jako Batman. Fakt, faktem pojawia się ta postać, aczkolwiek jako właśnie w wizjach sennych yy, głównej bohaterki. No ja ostatnio niestety, hmm, niestety, tak, zacząłem z takiej nuty, że no nie będę wypowiadał się aż tak pozytywnie jak ty na temat tego komiksu. Ale za scenariusz odpowiedzialny jest Jeph Loeb, który jest jednym z tych autorów komiksów, którzy w życiu e, naszym, no, rzeczy, w, znaczy w rzeczywistości również posiada superzdolność. On ma taką superzdolność, że wszystko, czego dotknie, zamienia się w G. Tyle mogę powiedzieć. No nie mogę, nie, no, oprócz, do, oprócz długiego Halloween, które faktycznie było niesamowite, koleś ma dar do tego, że niszczy wszystko, co weźmie w swoje łapy.
No to ja się nie zgodzę.
Czytałem tylko parę jego komiksów i nie podchodzę już, bez kija nie podchodzę do jego prac, do jego scenariuszów. Okej, ja rozumiem, że parę lat temu, dziesięć lat temu umarł mu syn. To nie jest nic fajnego, nic... Pewnie miało to wpływ na to, że jednak w tym momencie ta jego jakość pracy mogła spaść. W tym momencie on powinien się wycofać. Tyle produkcji, ile on zniszczył, które się tak świetnie rozpoczęły.
Ale o jakich komiksach ty mówisz?
No mówię na przykład o, okej, komiksy, które czytałem, które czytałem wtedy na bieżąco, bardzo się nimi jarałem. E, na przykład Ultimates. Trzecie volume od e, serii właśnie Ultimates. E, na przykład Ultimate Power, to wszystko jest z jednego uniwersum, co też, to była praca trzech scenarzystów, każdy miał trzy zeszyty, przyszedł Loeb i nagle wrzucił do jednego worka Hulka, nagle wrzucił doktora Dooma, który okazał się w ogóle robotem. Po co? On ma coś takiego, że zaczyna komiks, robi jeb, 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 wszystkich wrzuca do jednego wora, fajna walka, coś, a nagle wszystko tłumaczy. W jaki sposób tłumaczy? Zawsze to są roboty. Nagle zawsze się okazuje, że to wszystko to są roboty.
Na szczęście w Catwoman roboty się nie pojawiają.
To nie są roboty. Ej, przypomnę, jakie on zniszczył, na przykład Heroes.
E...
Kojarzysz Heroesów? Ten serial? Świetny serial, kapitalny serial. Wzięli Loeba do współpracy, serial się skończył. Nawet chyba sezonu ostatniego nie dokończyli jakoś sensownie, nie?
Jak ja tak patrzę, on dostał niby jakieś nagrody, cztery...
Ale mówisz tutaj o jakichś późniejszych jego dokonaniach, tak? Natomiast teraz jesteśmy na roku dwa tysiące czwartym, w którym ukazała się Catwoman, no i nie jest to zły komiks.
No tak, no właśnie argumentuję, no dobrze, no i... No i mówię, że...
Oczywiście poziomem odbiega od e, Długiego Halloween czy Mrocznego Zwycięstwa, no ale to jest też zupełnie inna historia. Tam jakby no konstrukcja, wiadomo, że konstrukcja um, Batmana jest um, bardziej tragiczna niż konstrukcja Catwoman, więc, więc na...
No... Okej, dobra, no to skupmy się na Catwoman. Jakie tu, jakie tu są błędy? <laughs> Przede wszystkim, jeśli jest obława na Catwoman i oni chcą ją zabić, bo ona rzekomo zabiła ojca tego głowę głów, prawda? To dlaczego w momencie, kiedy ona już jest przed typem, który mierzy do niej z broni i on strzela i trafia w nią, czemu okazuje się, że to jest właśnie pistolet mister Freeza? Przecież jak on by miał normalny pistolet, to on by po prostu ją zabił, koniec, dziękuję, do widzenia. A on ją oczywiście zamroził, czyli ona mogła przeżyć, takie tam. No i tego są typu właśnie rzeczy, które no... No nie. Ja wiem, że to jest komiks superbohaterski, od komiksu superbohaterskiego nie wolno za wiele wymagać, bo to jest superhero, czyli tam wiadomo, e, superbohaterskie komiksy rządzą się swoimi prawami. Już mnie już to nawet na antenie Robert Sienicki ganiał za to, że nie wiadomo czego oczekuje od komiksu superbohaterskiego, ale tak, oczekuje, kurczę. To są, to piszą, piszą to ludzie dorośli, to jest kierowany do e, komiks nie do dzieciaków, bo tutaj ludzie giną, zabijają się, jest tam jakiś e, też golizna, czyli to nie jest, targetem nie są dzieciaki w wieku pięć dziesięć lat, więc mógłby postarać się o tą jakąś dozę realizmu.
No właśnie, no to weź sobie poprawkę jakąś na to, że to jest...
Komiks superbohaterski ewoluuje. Na początku mieliśmy Supermana w gaciach na rajtuzach, teraz już nie ma gaci na rajtuzów, na rajtuzach, czyli to jest dowód na to, że jednak komiks superbohaterski ewoluuje.
Tak, ale no jeśli chodzi na y, o Catwoman, czy, czy na przykład o, o, o Długie Halloween, czy Mroczne Zwycięstwo, mimo tego, że to są komiksy superbohaterskie, no to jednak jest to trochę inny kaliber, to są cięższe historie zdecydowanie.
No i długie Halloween to...
A mimo tego ja i tak nie wymagałbym od, od historii o, o Batmanie czy, czy Catwoman jakiegoś hiperrealizmu i, i ciągłości logicznej od początku do końca. To są fajne historie, które czyta się.
Nie chodzi mi o hiperrealizm, chodzi mi tylko o to, że jak ktoś idzie na kogoś zabić, to nie będzie celował do niego z zamrażacza, z którego może wyjść, tylko będzie go celować do niego ze snajperki, żeby on z tego nie wyszedł. I takich drobiażdżków jest tutaj.
A może oni nie chcieli jej zabić? Tylko na przykład nie, że chcieli ją pojmać.
No to po co robili tą obławę? Rzeknąć? Wszyscy zginęli, tylko nie ona? Daj spokój.
Nie, mnie, mnie odrzucają takie drobiazgi. Przyznam szczerze tak, Długie Halloween Loeba i Tima Sale'a, jeden z najlepszych komiksów superbohaterskich, jakie przeczytałem. Chyba najlepszy Batman, jaki, jakiego przeczytałem. Bo tam nie było superbohaterów, bo tam nie było superbohaterów.
Zdecydowanie tak.
Tam była po prostu mafia. No nie no, byli tam, pojawiał się Joker, pojawili się cała ta śmietanka.
Nie no, oczywiście pojawiła się cała plejada superłotrów z uniwersum Batmana, natomiast natomiast no
Przyznam, że, że tak, że końcówka komiksu Kobiety Kot zaskoczyła mnie pozytywnie, że jakoś z tego wyszedł, wybrnął z tego, ale wrzucił to, no typowa właśnie, typowy komiks Loeba, wrzucić po prostu wszystko, tak jak powiedziałeś, on tam lubi tak tyle bohaterów wykorzystywać i w ogóle. Nie, mi to nie odpowiada to, że nagle wszyscy są w jednym miejscu w jednym czasie. I, i motyw, że nagle się pojawia, okej, soczek Jokera, okej, dobra, potem broń Freeza i jakieś tam szukanie, jakiś poszlak na siłę i nie, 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 to jest po prostu... Scenariusz spada, spada w dół, potem on jakoś wyciąga, tak że e, wrażenie z lektury jest bardzo pozytywne i zostawia pozytywnie w pamięci, bardzo miło, ale w trakcie on tam na tyle za dużo zamieszał.
tak.
Za dużo zamieszał, w pewnym momencie ta historia straci na jakości, potem stara się z tego wybrnąć. E,
No jak widać niekoniecznie, bo ta historia ma już dziesięć lat, a moim zdaniem nie bardzo się zestarzała.
ale podsumowałem.
Cały czas jest, świetnie się to czyta i no i przede wszystkim genialnie się to ogląda, bo
A czy czytałeś inne komiksy oprócz Długiego Halloween, Spidermana Blue i Batman Hush? Czytałeś coś innego Loeba? Coś takiego pomniejszego?
no pewnie tak.
No, jakie wrażenie? Nie, nie, po prostu okej. To, to chciałem powiedzieć na ten, na temat tego komiksu.
Znaczy, no ja jakby rozumiem, o czym ty mówisz, o tym natłoku wszystkiego w jednej, w jednej fabule. No natomiast rzeczywiście no, coś takiego ma miejsce, ale no niekoniecznie musi mi to przeszkadzać.
Tak, i o niskiej jakości też.
Mnie to akurat pasuje i jakby nie wzdrygam się na myśl o tym, że, że w jednym komiksie pojawi się Freeze, Człowiek Zagadka, Joker i, i, i Strach na wróble.
Ja też się nie wzdrygam. Ja się wzdrygam, jak słyszę Jeph Loeb. To się wzdrygam. Naprawdę.
Zauważyłem.
Nie, nie podchodzę do tego człowieka, nie ufam jego pracy. On nie jest sprawdzony. To jest nazwisko, jest totalnie przereklamowane. On już dawno temu powinien odejść z pracy w tym biznesie. Nie robić. Na szczęście Catwoman jest właśnie jeden z tych komiksów, które jeszcze mu wychodziły, bo to było to właśnie dwa tysiące czwartego roku. To jest jeszcze zanim e, zmarł mu syn, więc ja to sobie tak to tłumaczę, że właśnie po, ty, znaczy tym tłumaczę e, ten spadek jego jakości w pisarstwie.
Mhm.
Na tej zasadzie, nie? Bo faktycznie te jego pierwsze komiksy, e, Batman e, Long Halloween był świetny, Catwoman.
No tak, ale oglądamy teraz, nie wiem, oglądamy komiks z dwa tysiące czwartego roku przez pryzmat późniejszych dokonań Loeba.
Więc, no więc okej, to mój błąd, świetnie.
Przecież niekoniecznie trzeba tak zrobić, nie?
E, to jest tak.
Chciałem powiedzieć jeszcze o znakomitych rysunkach i genialnych <laughs> kolorach, które w tym komiksie można zobaczyć.
Proszę.
To jest rzecz po prostu niesamowita.
Rysunki, no mniej więcej, jeśli, jeśli pamiętacie albo, albo widzieliście Długie Halloween, to jest to bardzo podobne. Natomiast dużo oddechu, różnicowanie planów, różnicowanie kadrów, duże, duże kadry, splasze na dwie strony, czasami mnóstwo zbliżeń na jakieś istotne detale. Świetnie się to, się to czyta. No i kolory Stewarta rewelacyjne. Rewelacyjne, szczególnie na uwagę zasługują takie retrospektywne plansze, które w tym komiksie się pojawiają, a wydają się być żywcem wyjęte właśnie z roku pierwszego, utrzymane w takiej tonacji żółto-pomarańczowo-czerwonej. Świetnie.
I poznajemy w końcu Selinę Kyle trochę z innej strony niż tylko ze strony złodziejki.
Takie było chyba zamierzenie, żeby zlikwidować te wszystkie znaki zapytania, które pojawiły się nad tą bohaterką w długim Halloween i Mrocznym Zwycięstwie. No i te znaki zapytania zostały zlikwidowane, więc myślę, że czytelnicy powinni być usatysfakcjonowani.
Aczkolwiek a propos, bo, bo jeśli mówimy o tym, że to jest nawiązanie do roku pierwszego, w którym pojawiła się tam postać tych, tych gangsterów, to tam Selina Kyle była prostytutką.
W przeciwieństwie do ciebie.
A potem w długim Halloween to już była dziewczyną Bruce'a Wayne'a z wyższych sfer. A tutaj no nic nie ma. Znaczy tutaj poznajemy jej przyszłość, ale trochę... A, dobra. Lepiej nic nie powiem.
No bo to już się dzieje później, po, po długim Halloween, nie?
Dobrze. E, podsumowując. E, fajny komiks, dobry komiks, ale nie lubię tego pisarza. I będę podkreślał, jeśli wyjdzie coś w Polsce Jeffa Loeba i to już będzie naprawdę jakaś hała, macie gwarancję, że ja to wam powiem wprost i będę nawoływał, to jest hała. Nie ufam temu pisarzowi, Catwoman się broni.
Nie czytajcie wcześniejszych komiksów Loeba przez pryzmat jego późniejszych dokonań. Catwoman bierzcie w ciemno.
Dobrze. Zapraszamy was na przerwę, wracamy już za chwileczkę.